Zapraszam na kropa historyjkę Roblox.
Siema chłopakin, mam pytanie.
No hejo, jakie pytanie?
Mogę dodać bestii?
No dla mnie spoko, ta chociaż ładna.
Nie,
Odpowiadam na twoje pytanie tak ładna. To dodaję ją.
nie kurwa!
Kurwa, nie obchodzi mnie twoje zdanie.
Hejcja.
Hej, jomisz ja.
Elo.
Nara kurwa krok, nikt cię kotkę nie chce na tej grupie krok, wypierdalaj stąd.
A, okej.
Proszę zostań, on tylko tak gada.
Nie misia, poczekaj. Ej, skoro jest pełna grupa, to robimy face reveal?
Wszyscy powiedzieli spoko.
Dobra, to ja zacz...
Dobra, ja jestem Alex, mam piętnaście lat, kropek i to ja.
Myśli, o kurwa, ale ładny.
Czemu mi kurwa przerwałeś?
Ja pierdolę, to bo kurwa mogę.
Dobra, uspokójcie się. Teraz ja trok jestem Teokok, mam szesnaście lat i to ja.
Myśli, wow.
Dobra, to teraz ja dok jestem Myra, mam czternaście lat i to ja...
Myśli, bo kurwa, ale ładna, a ja byłem dla niej niemiły. Co ja właśnie odpierdoliłem, kurwa?
Moja bestii. Dobra, teraz ja. Jestem Natasza lat. I to ja.
Moja bestii.
Ładna.
Piękna i znaczy git.
Koniec historyjki. Chcecie kontynuację?